Witam, prawda?
Witam, prawda?
A więc mamy też pryzmatyczne ostrze i idziemy do sal posłuszeństwa. Gildia Wojowników. Mapa. Co tu taki syf? Jak ja mam iść? Dremora Łotrzyca. Chciałbyś mieć dziewczynę Włoszkę?
Włoszkę?
No. Z, z Włoch, z Italii.
Jakby mm, pasowała do mnie charakterem. Czemu nie? Bo dla mnie to nie jest y, y, ważne z jakiej narodowości jest. Ważne, żebyśmy się po prostu dogadywali.
No, ale wiesz, każdy ma swoje cechy takie różne i na przykład darłaby mordę cały czas.
Just a moment. Aleph recognizes this. Yes, these crystals control access to the room ahead.
Także nie, że na ciebie, tylko po prostu, jak chce coś powiedzieć, to krzyczy.
Comrade, focus on that first crystal.
Pewnie dałoby się do tego przyzwyczaić po dłuższym <laughs> czasie.
<laughs> Tak by gadała cały czas.
By the mace, it worked.
Pewnie da się przyzwyczaić.
Comrade, come to this crystal here. Merrick, you focus on the one by the door.
I've got it!
That's it! Merrick, you hold that beam. Aleph will use the last crystal to open the door. We are almost there. Just one more beam and we are through this door. Success! Let's go. Sees all colors must be close.
Feels like the old days, Aleph. Let's get this done.
Widzi wszystkie kolory. Nadszedł twój kres.
You must stop Aleph before it's too late.
Musisz powstrzymać Aleph, zanim będzie za późno. Kolory, wiemy wszystko, wiemy o Jofnirze. Że co?
You what?
Nie, mój towarzyszu, mój przyjacielu, zostałeś oszukany.
No, my comrade. My friend. You have been deceived.
Zabiłaś Jofnira, czy nie?
I... I did.
Tak, zabiłam. Towarzyszu, służę daedrycznemu księciu Meridii.
Comrade, I served the Daedric Prince Meridia.
Pobłogosławiła mnie świętą misją.
She blessed me with a sacred mission.
Zmobilizowałem gildię wojowników, by przeciwstawić się Molag Balowi.
I mobilized the Fighters Guild to defy Molag Bal.
Jofnir nie chciał mnie słuchać.
Jofnir would not listen to me.
I dlatego musiałaś go zabić.
The anchors were a danger to everyone on Tamriel.
Kotwice były zagrożeniem dla wszystkich mieszkańców Tamriel. Otrzymałem raporty, że kultyści zaczęli zbierać dusze do jakiejś broni.
I received reports that cultists had begun harvesting souls for some kind of weapon.
Jofnir nie chciał słuchać, musiałem działać.
Jofnir would not listen. I had to act.
Mój przyjacielu, ufam ci. Podobnie jak Rada, oddaję swój głos, los w twoje ręce.
My friend, I trust you, as does the council. I put my fate in your hands.
Porozmawiaj ze mną, Kolory.
What would you have me say?
Co chcesz, żebym powiedziała?
The Prince of Lies is everywhere.
Książę kłamstw jest wszędzie.
He undermines Meridia's efforts and places whispers in I tried to explain it to Jofnir and Ragnthar, but he wouldn't listen.
Podkopuje starania Meridii, szepcze nam do uszu. Próbowałem to wyjaśnić Jofnirowi w Ragnthar, ale nie chciał mnie słuchać, nie chciał słuchać moich słów.
He refused to hear my words.
Szepcze nam do uszu?
Yes, surely you have seen the darkness within Aleph.
Tak, z pewnością dostrzegłeś mrok w Aelif. Nie była, nie byłam pewna, przynajmniej w pełni, ale wierzę, że jest oddana panu kłamstw i zadaje się z jego sługami.
I didn't know, not for certain, but I believe she serves the Lord of Lies and consorts with his minions.
Powinnaś była porozmawiać o tym z Merikiem.
I know I should have.
Wiem, powinnam, ale Merik jest sługą Stendarra.
But Merrick is a servant of Stendarr.
Bałam się, że źle zareaguje na moją miłość do pani, jakby była czymś pokroju tego intryganta Molag Bala.
I feared he would react badly to my love of the lady, as if she were like that foul Schemer Molag Bal.
Dlaczego tu jesteś?
You see it before you, the Mortuum Vivicus.
Widzisz to przed sobą, Mortum Vivicus. Po naszym pobycie w Abagarlas wiedziałem, że powstrzymanie tej potwornej rzeczy musi być moim priorytetem.
After our time in Abagarlas, I knew that stopping this monstrous creation must be my priority.
Pani zesłała mi wizję, ciemną ścieżkę przez otchłań.
The lady sent me a vision, a dark path.
Zajęło mi to cały ten czas. To ten sam artefakt, który widzieliśmy w tamtej wizji?
It's taken me all this time. Yes, snatched from Tamriel just as the Ayleids were to destroy it.
Tak, wyrwany z Tamriel, tak samo jak wtedy, gdy Ayleidowie zamierzali go zniszczyć.
Lurking here all this time like a caged beast, while Molag Bal fed it soul after soul, restoring it to unholy.
Czai się tu cały czas jak bestia w klatce, podczas gdy Molag Bal karmił go duszą po, du po duszy, przywracając mu przeklętą moc. Kim jest Meridia?
A Daedric prince, like Molag Bal, totally unlike that cruel monster.
Daedrycznym księciem jak Molag Bal, ale jest zupełnie niepodobna do tego okrutnego potwora. Meridia jest ogniem słońca, wrogiem nieumarłych, światłem dla wszystkich żyjącym.
Meridia is the Sunfire, enemy of the undead, beacon to all that live.
Jaki jest jej plan?
An end to the dark plots of necromancers, the culling of cultists, and the death of the Daedra.
Zakończyć mroczne spiski nekromantów, zabijanie kultystów i śmierć Daedr. Krótko mówiąc, jest zniesmaczona przez Boga intryg, powstrzyma tę broń i zmiażdży jego czempionów pod piętą.
In short, she's offended by the god of schemes. She will stop this weapon and crush his champions beneath her heel.
Postanowiłem, co zrobię.
I know your decision will be just.
Wiem, że twoja decyzja będzie sprawiedliwa. Co postanowiłeś?
What have you decided?
Gildia przemówiła, musisz umrzeć.
Czyli jednak chcesz zabić wszystkie kolory.
Fool! You served Molag Bal well today by destroying Meridia's servant.
No chociażby dlatego, że zabiła tamtego typa.
By the Master's grace, I summon his pawns. May the power of his wrath to crush my enemies.
Tylko dlatego, że nie chciał jej słuchać.
I can feel his power coursing through me. Minions of Molag Bal, hear my words and defeat the enemies of the mace. You can't speak on the Master's mace.
Niedźwiedź, teraz możesz się przydać jak nigdy.
The guild stand against the forces of Molag Bal.
Nie ciesz się, Eilif. Nie myśl sobie, że... że wiesz, że kurde... Że, że to zrobiłem do ciebie. Takie kolory po prostu działała nieodpowiednio. W dodatku zabiła jednego z naszych. Tak nie powinno się robić.
You are fool!
A coś mówiłem chyba, że wydawało mi się, że ta Aelif jest dziwna. Albo, albo, albo zapomniałem powiedzieć. Ale trudno.
The Master's will be done.
No cóż, Aelif, sama tego chciałaś. Wow.
For my servants, receive my power and destroy them.
Dawaj, kurwa. Ja tu ginę, mamo. O kurwa, ładnie przyjebał. Muszę się odsunąć na chwilę.
Aelif, you miserable failure! You are not worthy of my gifts!
Comrade,
Towarzyszu, udało ci się, jestem wolny. Wolny od bariery Ragnthar i jarzma tej mrocznej kocicy.
free from Ragnthar and that dark cat's shackles.
Dlaczego tu jesteś, Ofnirze?
I am here to keep you safe, comrade.
Jestem tu, by zapewnić ci bezpieczeństwo, towarzyszu, i pomóc ci wykonać to zadanie.
See this task done.
Musisz zniszczyć tę obrzydliwość, to Mortuum Vivicus.
You must destroy this abomination, this Mortuum Vivicus.
Co powinienem zrobić? Rzuć broń w sam środek tego, tego konstrukta.
Throw the weapon into the center of the construct.
Wtedy mroczny spisek Molag Bala dobiegnie końca.
Molag Bal's dark plot will be at an end.
Nie bój się, zapewnię ci bezpieczeństwo.
Be afraid. I will keep you safe, my comrade.
Zajmę się tym.
Run it, comrade. I will light your way home.
No wszystkie kolory by się okazuje nam pomogła tutaj w tym, ale no to źle działała, nie? No bo ogólnie zbyt niejasno i zbyt pochopnie. Dlatego no, no niestety. Za dużo niepewności pozostawiła tak jakby nam swoimi poczynaniami. Niektórzy ludzie mają tak w sumie, zauważyłem, że działają bez w ogóle żadnych informacji, no nie? Na zasadzie jest na przykład jakaś grupa znajomych i jeden z tych znajomych coś odpierdala.
Mówiąc tak po, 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 potocznie. I nikt nie rozumie, co on chce zrobić, nie? A ta osoba, która to robi, rozkminia, że wszyscy zrozumieją. I chodzi o to, że tutaj jest nieporozumienie, no nie? I tak samo tak jakby wygląda na to, że wszystkie kolor, ta, ta kolory działała, z tym, że jeszcze zabiła typa, który jej nie słuchał. Więc dodatkowo przez, przesrała sobie, nie? I tak nikomu nic nie mówisz yy, i zakładasz, że wszyscy będą w tobie ufać, nie? I tak to się kończy. Trzeba być yy, jasnym. Nieważne, wiesz, bo nie ma, nie ma tak jakby zapisane nigdzie, że ty zawsze będziesz robić dobrze, no nie? W pewnym momencie może się coś dziwnego wydarzyć. Trzeba być po prostu otwartym z tym, jakie są zamiary.
You've done well, my friend.
Dobrze się spisałeś, mój przyjacielu.
The Mortum Vivicus is destroyed.
Mortum Vivicus zostało zniszczone. Dziękuję ci za pomoc, Jofnirze.
It has been an honor to save the guild I served in life.
To zaszczyt uratować gildię, której służyłem za życia. Rada już się zebrała.
Now the council has assembled.
Powinieneś z nimi porozmawiać.
You should speak to them.
Jeśli Hakruba nie zmieniła się za bardzo od czasu mojej śmierci, nie będzie zadowolona z długiego zwlekania.
Unless Hakruba has changed a great deal since my death, she won't.
She intimidates me as well, comrade.
Mnie też onieśmiela, towarzyszu, nie martw się.
Do not worry.
Jestem pewien, że Hakruba potraktuje nas uczciwie.
I'm sure Hakruba will treat us fairly.
Stendarr nauczył mnie prawdomówności. Myślisz, że zgodzą się z moją decyzją?
Comrade, the council has faith in you.
Towarzyszu, Rada w ciebie wierzy, ja w ciebie wierzę, tak jak Stendarr.
I have faith in you.
To, co uczyniłeś, przysłużyło się gildii i całemu Tamriel.
As does Stendarr. What you did, you did for the good of the guild and all of Tamriel.
Wiem, że poprą twój wybór.
Comrade, it is good to speak with you again.
Towarzyszu, dobrze to znów z tobą rozmawiać. Wzajemnie, hrabino.
Beira told us of Aeliph's plan to hunt Sees All Colors.
Bera poinformowała nas o planie Eilif dotyczącym polowania na widzi wszystkie kolory.
I see that Merrick and the spirit of Jofnir Iceblade accompany you.
Widzę, że towarzyszą ci Merik i duch Jofnira, lodowe ostrze. Powiedz nam, aby wszyscy oraz ósemka usłyszeli, co się stało.
Tell us, for all, and the eight to hear. What happened?
Merik, Eilif i ja udaliśmy się do otchłani w pogoni za widzi wszystkie kolory.
Carrying out our sentence, punishment for her foul deed.
Dzierżąc nasz wyrok, karę za jej potworny czyn, nie ma jej tutaj, w takim razie jej wyrok został wykonany.
She is not here. Her sentence was carried out, then?
Tak, zabiliśmy ją zgodnie z rozkazem Rady.
Indeed. Where is the Khajiit Aelif?
Rzeczy samej, a gdzie Khajiitka Eilif? Próbowała nas zabić, była wyznawczynią Molag Bala, zabiłem ją i zniszczyłem Vivicus.
Yet more betrayal.
Jeszcze więcej zdrady, od lat wiedziałam, że miała jadowity język, ale żeby pan kłamstw?
I've known for years that her tongue was forked. But the Lord of Lies!
Udało ci się oczyścić gildię ze złego zepsucia, towarzyszu, mamy wobec ciebie dług wdzięczności.
You have cleansed the evil corruption from the guild, comrade. We owe you a debt of gratitude.
A co z Merikiem? Był w tym wszystkim niewinny. Nie musisz się martwić o Merika, podjęliśmy już decyzję dotyczącą członka gildii Ataswala.
You do not need to worry about Merrick. We have already reached our decision about guild member Adaswala.
Jak sobie życzysz, hrabino.
Merrick Adaswala, present yourself to the council.
Merrick Ediswala, in light of your service to the Guild, in light of your sound judgment and brave heart, we cannot think of anyone more appropriate than you. You, Merrick, are to be the new Guildmaster of the Fighters Guild.
It will be your responsibility to oversee completion of the contract established by Seize All Colors.
Remain vigilant against the forces of Molag Bal.
The Guild is a shield, a bastion for the people of Tamriel. Wear it well.
You've been quiet, Merrick. What do you have to say about all this?
I thank you, council members. I accept this position with honor and grace. I swear to my ancestors, I will not let you down.
Now, Guildmaster, please see our friend out. We have much to discuss and little time in which to plan. Comrade, we wish you well in your travels and look forward to our next encounter.
Come, comrade. You can't do much good hiding in this forge. Let's get you back into the fight.
Jeszcze walczyć? Myślałem, że już będę na emeryturę szedł.
Speak with me a moment, comrade. Who could have known we'd be standing here like this, my friend?
Kto mógł wiedzieć, że będziemy tu tak stać, przyjacielu? Zniszczyłeś artefakt księcia kłamstw, a ja jestem nowym przywódcą Gildii Wojowników.
You destroyed an artifact of the Prince of Lies, and I... I'm the new leader of the Fighters Guild.
Gratulacje, Meriku. Na spocone ramię Stendara wciąż mam problem ze zrozumieniem wszystkiego, co się wydarzyło.
Stendarr's sweaty sword arm. I still have trouble understanding everything that's happened.
Eilif nie żyje, służka Molag Bala, a widzi wszystkie kolory.
Aelif dead, a minion of Molag Bal, and sees all colors.
Czy postąpiliśmy właściwie?
Did we do the right thing?
Zdradziła gildię, Meriku, zabiła Jofnira.
Aye, she did.
Tak, to prawda, ale obie były moimi przyjaciółkami, towarzyszu.
But they were both my friends, comrade.
Znałem je obie od...
I've known them both for...
Zwykliśmy żartować, wiesz o tym, co byśmy zrobili, gdybyśmy przewodzili gildią.
We used to joke, you know, about what we would do if we led the guild.
Bez nich sam nie wiem, co pocznę. Cóż, a co chciałbyś zrobić?
Without them, I don't know what I... Right now, I just want to find a tavern, raise a quiet glass to seize all colors.
W tej chwili chcę po prostu znaleźć tawernę i wznieść po cichu kielich za widzi wszystkie kolory i...
And, yes, to Aelif, too.
i tak, za Eilif też. Nieważne, co przyniesie jutro. Na razie pójdę porozmawiać z radą i zaplanuję to na jutro.
What comes tomorrow comes then. For now, I will talk to the council and plan for that tomorrow.
Czy jest coś jeszcze, zanim pójdę?
Yes, actually.
Właściwie tak.
I'll make sure the way to the Earthforge remains open to you from now on.
Upewnij się, że od teraz droga do pieca ziemi pozostanie dla ciebie otwarta.
I've found that the gear forged here often has special qualities.
Przekonałem się, że wykuty tutaj sprzęt często ma szczególne właściwości.
You might find it to your liking.
Może ci się spodobać. Poz- powodzenia, przyjacielu.
Good luck, my
Dziękuję, mistrzu gildii.
Także w sumie dostajemy tutaj możliwość wykuwania przedmiotów, jeżeli dobrze rozumiem.
This great time of unrest within the guild is at an end.
Wielki czas niepokojów w gildii dobiegł końca. Znakomicie się spisałeś, towarzyszu.
You've done very well, comrade.
Jofnirze, co tu robisz?
I am bound for Sovngarde and the halls of Ysgramor.
Wyruszam do Sovngardu i sali Ysgramora, ale zanim odejdę, chcę ci coś podarować.
But before I take my leave, I would make for you a gift.
Pryzmatyczną broń. Wziąłem ją z miejsca, w którym upadła po zniszczeniu Mortum Vivicus.
Prismatic weapon. I retrieved it from where it had fallen.
To dla mnie zaszczyt, Jofnirze.
You are a true hero of the guild, comrade.
Jesteś prawdziwym bohaterem gildii, towarzyszu. W pełni na to zasługujesz.
You deserve nothing less.
Co więcej, pokonanie Vivicus przełamało broń.
What's more, consuming the Vivicus has unmade the weapon.
Po raz kolejny jest w swojej pierwotnej formie. Mogę zrzucić ci ją do ręki w dowolnym kształcie, co powiesz.
It's once again in its primal form. I can return it to your hand in any shape you desire.
Władam długim mieczem.
What do you say, comrade? I grow very tired.
Towarzyszu, jestem bardzo zmęczony. Mój pobyt tutaj w Tamriel był zdecydowanie za długi.
My time here on Tamriel has gone on far too long.
Dołączę teraz do moich przodków, aby ucztować w salach tych, którzy odeszli.
I go now to join my ancestors, to feast in the halls of those gone by.
Wiem, że Gildia Wojowników jest bardzo, w bardzo dobrych rękach.
I go.
Trzymaj się, Jofnirze. Do zobaczenia w Sovngardzie. Pryzmatyczne ostrze. I tak oto się kończy historia z Gildią Wojowników. Coś czułem też, że ta Eilif tak trochę... Trochę tutaj, kurde, coś kombinuje. Czyli zrobiliśmy tak, jak e, należy, zabiliśmy wszystkich, jest git. To teraz chyba ruszamy do Gildii Magów. Ty jak grałeś swoją main postacią, to zabiłeś ją?
Mm, Ja ją oszczędziłem pod tym kątem, spojrzałem na to, że ona dostrzegała problem inwazji Molag Bala, a poprzedni mistrz y, nie chciał brać tego do siebie, że ej, my jesteśmy najemnikami, my zajmujemy się swoimi sprawami, nie mieszamy się w inwazję Molag Bala.
I can't have you two sneaking off to dally.
A ona jeszcze dodatkowo dostrzegała, że Molag Bal po coś zbiera te dusze i to może zagrażać wszystkim, włącznie z gildią. A że gościu nie chciał jej słuchać, no to musiała się posunąć troszeczkę do radykalnych środków
The situation is bad enough here. I don't need you making it worse.
yy, i przejąć władzę. I gdyby się zostawił, to by się okazało, że to wielkie zlecenie dla gildii wojowników na załatwianie kotwic, to osoba, która opłaca te wszystkie zlecenia dla gildii, to jest, widzi wszystkie kolory, że ona potajemnie zrobiła kontrakt dla całej gildii i sama z własnej kieszeni go opłaca, żeby właśnie powstrzymywać armię Molag Bala, bo ona służy, jak sama się przyznała, służyła Meridi, czyli innemu
A.
The citizens think we're doing nothing.
daedrycznemu księciu, który jest przeciwnikiem Molag Bala, bo Molag Bal jest panem dominacji, brutalności oraz jest twórcą wampirów, czyli nieumarłych. Meridia za to jest przeciwniczką wszelkiej maści nieumarłych, zombie, szkieletów czy właśnie wampirów, więc jest typowym przeciwieństwem Molag Bala, gdzie Molag Bal teraz chce do, tą inwazję dokonać na Tamriel, więc Meridia się temu sprzeciwia, więc yy,
No.
widzi wszystkie kolory, miała dobre pobudki, żeby działać, choć nie musiała aż tak radykalnie typa zabijać.
I want this post running smooth and by the numbers.
Gdybyśmy też go, ją zostawili przy życiu, to tam na spotkaniu rady można by było zadecydować o jej losie, czy ją dalej zostawić w gildii, czy ją w ogóle wyrzucić z gildii, ale pozwolić jej żyć. I też można by było właśnie pociągnąć wątek, czy gildia chciałaby dalej kontynuować ten kontrakt, który ona założyła, żeby polowali na te kotwice.
No, no. No nie, nie jest to takie ja, czarne lub białe w sumie w stu procentach, ale to oczywiście dobrze świadczy o historii.
This is war.
No chciała dobrze, ale poczyniła kilka złych rzeczy.
There's no time for romance.
No, mm, nie wiem, moja rada dla niej, gdyby jeszcze żyła, to chyba, żeby jednak poszukać może wsparcia w tym swoim planie, bo raz, że działała właśnie samotnie praktycznie tutaj, w tej, w tym kręgu i po cichu, więc to właśnie tak jak powiedziałem, to nie jest jasne. Jest grupa ludzi, wszyscy się znają i uwielbiają, ale w pewnym momencie ktoś zaczyna coś odpierdalać i nigdy nie ma napisane, wyryte w kamieniu, że każdy z nas zawsze będzie dobrze robił.
I catch you kissing on duty again. I'll send you both to Cyrodiil.
Człowiekowi może coś odjebać, może zacząć robić złe rzeczy, więc trzeba po prostu być jasnym w tym, co się robi, no nie? Trzeba, masz grupę znajomych, przyjaciół, czy kogokolwiek, do jakiej należysz grupy, e, musi być ktoś, kto wie, co ty, co ty, co, co ty masz w zamiarze, bo jak ty po prostu zaczniesz działać i zaczną się dziwne rzeczy dziać, to ludzie po prostu zwyczajnie e, z troski o własne bezpieczeństwo, chociażby czy o bezpieczeństwo kogokolwiek, będą mm, doszukiwać się w twoich poczynaniach e, jakichś złych rzeczy, no nie?
It's all double shifts from now on.
No tym bardziej, że właśnie jeszcze dodatkowo wzięła i zabiła kogoś i nikt, nikt, nikt nie wie, o co chodzi do końca. W pewnym momencie stajemy właśnie przed e, już w punkcie kulminacyjnym, wszyscy się znajdujemy i trzeba podejmować decyzję. No to ta decyzja może być dla niej tragiczna wtedy, nie?
People out there depend on us.
Także no miała dobry, dobre chęci, można powiedzieć, ale niestety źle to rozegrała i tak to się niestety u mnie skończyło. Ale jak widzicie, możecie podejmować wybory, co jest też super.
You're the one who stopped Thalek from opening the portal to Oblivion.
Teraz lecimy do e, wreszcie Gildii Magów.
To może, żeby tak ładnie zakończyć, parę minutek wcześniej ten odcinek, ale mamy zakończony wątek Gildii Wojowników i zaraz w następnym rozpoczniemy końcówkę Gildii Magów. Do następnego, na razie.
Na razie.